I proszę Państwa, ten, którego tutaj wyciągnąłem do konkurencji, zupełnie niespodziewanie. Przekonamy się, kto w tym pojedynku będzie dziś najlepszy. Co robisz zawodowo?
Pracuję jako stolarz.
Stolarz, o, powiadasz, człowieku, to nie jedną dechę trzeba nosić, ale potężne ma dłonie, widzisz, prawie jak ty w najlepszych latach. Naprawdę. No nie, żartowałem. Ma ręce, jakby w Bieszczadach gonił ludzi z siekierą po lesie. Naprawdę. Uwaga! Proszę Państwa, wyjątkowy pojedynek. Oto dzisiaj mierzą się stolarz, <laughs> kierowca. Dodam ci 3 sekundy, przepraszam. Porobnąłem się. Uwaga, proszę Państwa. Stolarz, kierowca czy budowlaniec? Nie wspominam o naszym Arturze, naszym rodzyneczku z PKP Cargo, który jest organizatorem dzisiejszej imprezy, proszę Państwa. On już wagon przeciągnął dzisiaj w czasie 29 sekund, a tu już 20 sekund. Panie, panowie, zapowiada się nieprawdopodobny wynik, bo nie widać na twarzy żadnego zmęczenia. On nie drży, nic, nic się nie dzieje. 30 sekund. Żona powinna teraz już wzdychać. Trzymaj! 35 sekund, 35. Uwaga, będzie dobry wynik, 40 sekund. Przechodzisz do historii Chabówki, jeśli będziesz miał wynik lepszy niż 1 minuta 17. Trzymaj, trzymaj. Nie gadaj mu Grzesiek nic. Oprócz tego, że powiesz, że mu z liścia dasz, jak przegra 50 sekund. Uwaga, 50, 55. Panie, panowie, uwaga, teraz idzie na rekord. A kiedy minie minuta, wszyscy szaleją. Jest minuta, jeszcze tylko 17 sekund. Uwaga, minuta 5. Trzymaj, trzymaj. Przypominam, minuta 17, najlepszy wynik. Minuta 10. Uwaga! Uwaga, wszyscy klaszczą! Minuta 15! Dlaczego? A, zapomniałem, że 3 sekundy miałem ci doliczyć, jaki głupek ze mnie. Proszę Państwa, wygrałeś. Wygrałeś! Proszę Państwa, okazuje się, że stolarze w Polsce są najsilniejsi. Wieruś, dawaj tą koszulkę. Proszę Państwa, używana wielokrotnie. Ale daję to z czystego serca, z radości. Uwaga, i teraz nagrody. Proszę Państwa, nie ma miękkiej gry. Oto się okazuje. Spokój, rozpakuj. Chłopaki. I tata zabierze jeszcze, uwaga, do domu 25 filmów od PKP Cargo. Piękna kolekcja. Widzisz, jak cię wyhaczyłem z tłumu, widzisz? Wiedziałem, że jesteś najsilniejszy. I tu w środku jeszcze parę innych rzeczy. Synowie, pocałujcie ojca. Całować ojca. Najsilniejszy.
No, pięknie. Synowie jak mieli pocałować ojca, to uciekli. Co tam się u was dzieje? Musicie im częściej lody kupować. Proszę państwa, najlepszy zawodnik, najlepszy! Wielkie brawa. I teraz miejsce drugie. Miejsce trzecie i czwarte, poproszę.
140 ileś tam kilo. Czy weź to tak podtrzyma.
Ale masz fotel, człowieku, tylko nie ciągnij po ziemi, bo się przetrze. I miejsce czwarte, czyli nagroda ufundowana przez ciebie. Dziękuję. Proszę państwa.